Czy dźwięk może naprawdę leczyć? Skala Solfeggio to zbiór starożytnych częstotliwości, które według wielu rezonują z głębokimi warstwami naszego ciała, umysłu i duszy. Każdy z tych tonów ma wyjątkowe właściwości. Może pomagać w redukcji lęku, oczyszczać umysł, wzmacniać relacje, a nawet wspierać naturalną regenerację organizmu. W tym materiale zapraszam Cię do pierwszego kroku w tej podróży. Zatrzymaj się na chwilę, oddychaj głęboko, posłuchaj świadomie. Oto kilka z najważniejszych częstotliwości Solfeggio. 396 Hz. Uwalnianie od lęku i poczucia winy. 417 Hz. Wspomaganie pozytywnych zmian i oczyszczanie energii. 528 Hz. Transformacja, harmonia i odbudowa na poziomie DNA. 639 Hz. Poprawa relacji, otwieranie serca. 741 Hz. Oczyszczanie umysłu i ciała. 852 Hz. Pogłębianie intuicji i połączenie ze świadomością wyższą. Który z tych dźwięków najbardziej z Tobą rezonuje? Zostaw komentarz, a w kolejnych odcinkach zanurzymy się głębiej w wybraną częstotliwość.